Gry, Krip, kripek pięć sześć. To jest mój nowy odcinek na tym kanale i zobaczymy, co jest na w sklepie. Mamy czternaście monet, gadżety, ale mnie nie stać. Tary mam do kupienia, ale nie stać mnie. Zobaczymy sobie, co mamy jeszcze w sklepie. Nie, nie, nie chcę bóla. Yy, zobaczymy. O, Mati. Mati, ale to nie ten gra. Yy, wpadajcie yy, również na kanały yy, K-Pix Live, yy, Kamikson Y T jeden i Kuba Fortnite. Mhm. No i dobra, może jakąś pierwszą gierkę sobie zagrajmy. To już będziemy się widzieć, jak będziemy w grze. O, już widzimy się w gierce. No i gramy sobie. O, jaki br brok. I te. Mm, dobrze. O nie, Rico, Rico. I będziecie mogli pisać w komentarzach, co będziecie chcieli w następnych odcinkach. Jak coś, to piszcie w komentarzach, za ba- bo za bardzo nie wiem, w co grać. I byście mi tam podsunęli, podsunęli komentarz, co bym z-, te, co bym mógł wybrać. Jak będzie najwięcej, najwięcej komentarzy, to przypnę wam serdu-, jak będą, będą komentarze, to wam przypnę serduszka. Dobra, idziemy sobie. Tylko żeby mnie nie zabili. Dobra, trzeba się chronić. Dobra. Dobra, nie będę wam przedłużał. Yy, będziemy, jak już będziemy na wygranej. Ok? No nic, drugie miejsce. siedem pucharków wygraliśmy. No i mamy o, dwadzieścia dwa T. Git pasioro. O, moja koleżanka gra. Dobrze, niech se gra. Chcecie, zobaczymy, jakie mamy postacie. Mamy, o, mamy te, tylko mi M została.
Do wbicia. Jak będziecie chcieli, jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to nagram kolejny odcinek, jak będę wbijał Bulla i Colta na, na dwudziestą rangę. Jak będziecie chcieli, to nie wiem, może postaram się wbić. O, jest nowy piesek. Mamy karnecik. Mamy. Zobaczymy, co mamy. O, niedługo będę miał megaboxa. Jakieś pakiety. Pułkowy Rufus. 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 Jak ten pies się nazywa? Ru. O, fajn, fajną nazwę ma. Chromatyczny też. Chciałbym mieć najbardziej Leona. I powiem... I naj... I ten. No dobrze. Yy, yy, ostatnio wtrafiłem Gina. Yy, dwa, tyś, dwa, yy, dwa, dwa tygodnie temu wtrafiłem też Edgara. I wbiłem go sobie też na piętnastą rangę. Najgorzej to mi się tylko M zgra, bo ciężko ją wbić. Ale jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to zobaczycie, że będzie kolejny odcinek z, z serii.
Dziesięć łapek.
No dobrze, wracamy. I gramy se teraz, a se zagramy. Zobaczymy, co najpierw mamy, jakieś, jakąś misję mamy. Yy, byśmy se zagrali. Co byśmy tu pomyśleli? Co by tu zagrać? W, w, dia w diamenty se pogramy. I se gramy. Nie, nie, nie. Nie, oni mają dwa. I zostawię was, jak będzie wygrana. No, oni wygrają. Bo my nie mamy szans do wygranej, jak oni mają dziewięć. O nie, a może to się zmienić? A może to się zmienić, ale nie wątpię, że nie. Wątpię, może. Tylko jak on weźmie i wszystko zabierze, to będzie gicior. Jak ucieknie jeszcze, to będzie gić. Gicior. I, wy, i tak to se wygramy. Ale podejrzewam, że możemy wygrać. No i se Barleya zabijemy i oni, i oni wygrają. To już będziemy się widać, widzieć, jak dostanę, czy dostanę minus, czy nie. Oki?
No nic, przegrałem minus trzy. No ale no nic, ale i tak to się dobrze grało. No nic. Yy, będziemy sobie dalej grać. Yy, wiecie dlaczego tak se robię z zadymiarzami, że na piętnastą rangę? Żeby nie robić, że, że jedna, że jedną zostawiam i na dwudziestą, bo to tylko ciężko, ciężko idzie. A tak to jak se wszystkie na piętnastą biję, to idzie łatwiej i później trudniej, trudniej, trudniej. No i ten. Ja nie, jak chcecie, to piszcie yy, też yy, jak, yy, w komentarzach, w jaki, do jakiego klubu mam dołączyć. To dołączę i też mnie, jak chcecie, to możecie mnie zaprosić se. Yy, I D będziecie mieć, yy, I D to będziecie mieć w następnym odcinku, wam pokażę. Dobrze, no to przechodzimy i będziemy już się widać, widzieć w arenie. Już się widzimy w arenie. Widzimy, że on ma Star Power. Yy, nie, gadżet. Czy, nie, nie wiem. Star Power ma chyba. Piszcie w komentarzach. Bo ja grałem od kilku, dwa lata grałem, ale przestałem i teraz już gram ponad dwa tygodnie. Na swoim koncie mam, jak chcecie, to mogę też wejść na drugie konto swoje i będę mógł wam pokazać, że mam Sandy. I jak chcecie, to będę mógł wam pokazać moje drugie konto. Będziecie pisać w komentarzach. No dobra, to widzie, będziemy się widzieć, czy przegramy, czy wygramy. No i wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. No i na to wyszło. Jeszcze może jed, jeden raz zagramy i zobaczymy. Będziemy, widzimy już się w arenie. Mhm. Nawet do, do, dobrych mam. O nie, nie mogłem przejść. Sorki. Mhm. Nie. Zabili mnie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Będziemy się widzieć, jak przegramy, czy wygramy. To jest rzeczywiste po mnie. No nic, przegraliśmy.
No dobrze, chociaż tyle mi wystarczy. W, w następnym odcinku, jak będę nagrywał ten odcinek, to już będzie Emz na piętnastej randze. Zobaczycie. No dobrze, ja będę się z wami żegnał. Cześć i do następnego odcinka. Pa, pa!